Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Orcs Must Die z kampanii Zaginione Przygody. Dzisiejsza mapa dół. Dziwnie mi brzmi, ale mam nadzieję, że będzie spoko. Łyczek herbaty z samego rana się przyda. I... Aha. Ajajaj, a tu! Przepraszam. No to tak. Wszyscy będą szli, jak rozumiem, tędy, przynajmniej czysto teoretycznie. A, bo ci będą też szli tędy. No to Houston, mamy mały problem. Nie ma tu gdzie zastosować łuczników. Znaczy, można byłoby teoretycznie tu na schodach. Ale oni też tutaj nie sięgali. To mi trochę burzy mój genialny plan podboju ludzkości. Oż dupę. Opancerzony. Ognisty. Jeszcze gnole. <clears throat> Boże, przepraszam. Gnole. Po prostu gnole. <clears throat> Coś mi się głos za... Co ja robię? Co ja klikam? Jakby to załatwić? Snajperska autobalista. Zamrożenie i odepchnięcie. Będzie na ogniste ogry zawsze. Pierwsze co?
Zaraz nadejdzie mrok, przyjacielu.
Będzie głupie, ale najpierw wezmę to.
Ciekawy wybór.
To się mi wydaje taką podstawą jakby. Tutaj sobie walniemy to i pewnie, bo oczywiście, że wyjście środkowe. Dobra. Allah Akbary lecą.
Najlepsza robota na świecie!
Więcej małych gnojków. Noż kuźwa, na pierwszy gnol? Żeby cię czasem coś nie popieściło. Gnoje. Gnolu jeden. Idź mnie stąd. O. Perfekt. Nie, trzeba tu pisać na łuczników. To nie będzie miało inaczej sensu. A, z dwóch stron lecą. Świetnie. A nie, tu są łucznicy. To nie tędy chcę.
Ale bałagan.
Ja chcę tu. Nie wierzę. Ja nie dam sobie tu rady przecież. To jest impossible.
No. Kurde mać. Nie, nie. Trzeba będzie powtarzać ten level.
W sumie zarządzę!
Postawię sobie trzech łuczników.
Jestem gotów wypełnić. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
I z trzech stron lecą. Ze środka idą małe wkurzające, więc tu nie ma takiego problemu. Dobra. No nie wierzę. O, o. Nie podoba mi się to. Muszę trochę wyleczyć. Nie. Dobra. Prawie idzie.
Mógłbym tak cały dzień!
Ło. To było dosyć ciężkie, przyznam.
Służę zakonowi. Mój łuk należy do ciebie.
Musimy mieć więcej łuczników, na pewno.
Wskaż mi, wskaż mi. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Mam jeszcze 600 tych. To jestem za to, żeby sobie postawić o tam ścianę. Troszeczkę się debili pozbędziemy. Niewiele, bo niewiele, ale jednak. No to G. To się źle skończy. To się kończy wiem czym i to mnie martwi. Dobra, poszły gnoje małe. Okej, z tej strony jest w miarę czysto. Nie, nie, nie! Spadaj, wybuchający gnojku. Jezusie Christmasie. Ej, co mnie przelazło? Gdzie mnie to Ty mnie przelazłeś, chodź tu. Wyleczmy się. Następnych postawię strażników. O tu. Jeden. I tu drugi. Następne co, to muszę im kupić ulepszenie, żeby się leczyli.
Nie, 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 spadaj. Spadaj, wybuchająca cholero. Co mnie przelazło? Małe biegające gnojki mi przelazły, wiedziałem. Poszło. Jeszcze jeden przelaz, wiedziałem. Tam przelaz. No. Traf se go! Nie setko sobie. Nie, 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 nie! Spadaj. Jesus Christ, ile ich tu? Muszę tu jeszcze postać łuczników.
Jestem gotów wypełnić. Jestem gotów wypełnić.
Jeszcze tutaj trzeba. Zwłaszcza, że jeden zdech.
Jestem gotów. Jestem gotów. Jestem gotów wypełnić.
Dobra. Nie kupiłem sobie tego ulepszenia oczywiście, bo po co? Mam pomysł. Tutaj jakkolwiek bym ich nie przeciął, to od razu dedzą. Przynajmniej taka jest teoria. No, strzelaj, bo muszę... Dobra, zamrożony będzie. Będzie, będzie. Szybciej. Dobra, ten zdedził. Nie! No, rzucaj tym! To jest ciężkie.
Stanowczość to lubię.
Czy ja na pewno gram na łatwym?
Rozstawić i zapomnieć!
Stałem więcej tych. Trochę mniej ich przelezie, mam nadzieję. No, jeszcze pieniążek. Będzie na jeszcze jedno. Dobra. Nikt jeszcze nie zostawił pieniędzy? Trudno. Następne tutaj muszę sobie postawić spowalniacze. Bo stąd znowu mi lezą właśnie. Kurduple. I gnol. Dobra, gnol na szczęście szybko poszedł. Idź! Dobra. Karypy na szczęście daleko nie wyłażą. A. Dobra, ty wybuchaj. Ty spadaj, ty spadaj. Nie, nie!
O, w miarę sobie dają radę. Ale to wciąż za mało. 4. Przydał się... W ogóle ja bardzo mądrze, nie? Pójdę sobie tutaj teraz w TT. No to poszedłem. Spowalniaczy. Niech mnie cholera weźmie. Dobra, w następnej... Nie będzie następnej. To jest przedostatnia fala. Oż w dupę. Duży. Niech was szczyści. Nie wierzę, on jeszcze... Ty, gnojku. Nie! Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść, dajcie mi przejść. Opancerzony, umrzyj. Bo nie ręczę za siebie. Mam głupi pomysł, może się uda? Dwóch strażników szybciej go zabiję. Znaczy zabiję. Stawimy sobie tutaj dwóch łuczników. Limit strażników? Nie. No, w żyć się cmoknijcie wszyscy. To na razie nic nie idzie. Uuu, tu idzie ten, lodowy. Znaczy lodowy, może ognisty. To zaraz nie będzie szedł. Dobra, teraz mu starczy. Pójdziemy na tych, tu. No. Dobra, ognisty już padł. Nie ma problemu. Ale on ich leje. Drugi. Idź pan stąd. Nikt pana nie lubi. Śmierdzi pan. Dobra. Ło, nie wiem, jak sobie poradziliśmy, ale jakoś daliśmy radę. Dobra. Victory is our. A nie, powiem wam szczerze, ciekawa mapa, dosyć intensywna. Przez te małe biegacze i przez tego opancerzonego na końcu. A jakoś poszło. W takim razie cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, standardowo musicie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku zajmiemy się kolejną mapą, która się zwie, w sumie nie przyuważyłem, potrójne przyłożenie. O, Jesus. Brzmi jak trzy serca i trzy bramy. Nie podoba mi się to. Dobra, to będzie problem na następny odcinek. A na razie niech moc pogromców orków zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.